Witam was bardzo serdecznie z tej strony Sobciu, a ze mną jest grupka oszustów. Będziemy oszukiwać ludzi y, takimi oto kartami.
Siema.
Siema.
E, chodź stań sobie może tutaj. E, mam talię kart, nie? E, I twoim zadaniem będzie wybrać kartę.
No.
Wybierz sobie dowolną kartę. Nie pokaż reszcie, ja się odwrócę.
Okej.
Pokaż do telefonu. E, bez dolny miejscu stop. Stop. Włóż tutaj kartę. Patrzcie. Mm. Przykryję, pstryknę palcem. E, I patrzcie, powoli rozwijam karty. Zobaczcie, jedna karta zmienia się w niebieską. Ech. I jak myślicie, byłoby to niemożliwe, gdyby to była wasza karta, czy nie?
Trochę.
Tak? E, A obiecujesz mi, że to będzie twoja karta?
Tak, nie wiem, czy...
To patrz, to jest twoja karta?
Tak.
E, Patrz, ja ogólnie nie powtarzam trików, ale spróbuję to zrobić jeszcze raz. E, Przykryj kartę butem, nadepnij na nią.
Dobra.
E, A teraz ty powiedz w dowolnym miejscu stop.
Stop.
Zapamiętaj kartę.
Okej.
Pamiętacie? Patrzcie, przykładam ją. I zazwyczaj mi nie wychodzi, no ale może wyjdzie. Strykam palcem. No chyba tak jak myślę, nie wyszło mi, no ale... Ee, hmm. Czekaj, może jeszcze raz. Kurczę, więc co, ja mam inny pomysł? Może e, e, podnieść buta? I wydaje mi się, że to jest twoja karta.
Dobra, to, to już. Nie, nie.
Dobra, dzięki wam wielkie, tak jak obiecałem. E, paczka cukierków, proszę się poczęstować. Proszę bardzo.
Dzięki.
Jeszcze raz, dzięki wielkie.
Dzięki.
Trzymajcie się. Kurczę, bo trik mamy dwie osoby, ale pokażę wam coś jeszcze. E, także jakbyście mogli wstańcie, będzie mi wygodniej. E, teraz patrz. E, nagrałeś już? Okej. E, wybierz sobie jedną kartę. Wspaniale. Teraz ty.
Pokaż do kamery.
I się zwrócę, żeby nie było. Pokaż coś tam do kamery.
Jest.
Jest?
Mhm.
Okej. Teraz powiedzcie w dolnym miejscu stop.
Stop.
Włóżcie tutaj karty. Widzicie, nie? E, I sprawa wygląda tak, że e, zrobię na przykład raz, e, niech będą dwa cięcia.
Mhm.
E, teraz niech jedna z was włoży tak ręce do przodu. Możecie dać po jednej ręce. E, hmm. I teraz patrzcie się, dajcie, zbliżcie je tak do siebie. E, Sprawa wygląda tak, że gdy weźmiemy karty, to wydaje mi się, że ta karta będzie... Hmm, ta? Czy nie, to może. Dobra, niech będzie. To będzie ta karta. To jest karta jednej z was.
No.
Włóż rękę do przodu. Weź, a drugą dłoń przykryj tą kartę. Trzymaj bardzo mocno. I teraz wezmę drugą kartę jakąś. To jest ta karta?
Nie.
Jesteś pewna? To wyłóż rękę do przodu. Przykryj ją mocno. Teraz patrz. Ty jaką kartę miałeś w ręce? Piątkę?
No piątkę.
A ty?
Piątkę też.
Yy, trójkę?
No tak, no przecież miałeś trójkę.
Heh.
Piątkę ja mam.
Dałem ci do ręki jaką kartę? Piątkę. Czy trójkę?
Teraz?
Teraz ci dałem trójkę, nie?
No trójkę. Teraz tak.
Tak to patrzcie się. Strykam palcem. Yy, I jaką kartę masz w rękach?
Co?
A ty, a ty jaką masz kartę w rękach?
Piątkę. O kurde. <laughs> Chyba ja? Jak żeś to zrobił?
Yy, tylko chyba była jeszcze jedna karta, która yy, prawdopodobnie wkładałem ci ją do rąk, nie?
Co?
Wkładałem ci inną kartę do rąk.
No.
Włożyłem ci inną kartę do rąk, a inna karta też jest tutaj. Jedna odwrócona do góry nogami i wydaje mi się, że to była ta dama.
Nie, nie mogę.
Dobra, żeby nie było, nagram coś jeszcze. E, nie uczestniczyłeś, to to ja coś pokażę. E, sprawa wygląda tak, że mm, karty e, potrafią skakać. To dziwne, nie?
Mhm.
E, weźmy na przykład kartę. Widzisz? Zapamiętajcie wszyscy, zginamy mocno.
No.
E, I patrzcie, gdy włożę ją tutaj i przełożę ją tutaj, to widzicie, jest takie e, odgięcie.
No.
Patrzcie, przykładam karty e, i teraz policz do trzech.
Raz, dwa.
Widzisz, odskoczyła jedna karta i wydaje mi się, że to jest właśnie ta.
Tak.
Także dzięki wam jeszcze raz wielkie. I oczywiście nagroda dla was. Proszę się poczęstować.
Dziękuję. Dzięki.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Trzymajcie się. No to wygląda tak sprawa, że jedna z was musi wybrać kartę. Chętna jakaś?
Nie mogę.
Proszę. Bierz sobie kartę. I teraz jest taka sprawa, że podałem ci tę kartę i próbuję zrobić coś, że widzicie, wkładam kartę do środka i teraz jak stryknę palcem, to twoja karta ląduje na górze. <laughs> E, teraz daj rękę do przodu.
Jak?
Patrz, ja ci kładę kartę na ręce, yy, przód drugą ręką. Yy, I teraz yy, hmm, zrobię cięcie. I patrz. Yy, Jaką kartę miałeś w ręce? Chyba piątkę, nie? A to jest...
Czwórka.
E, czwórka.
Ej, naprawdę!
To jest... E, dobra, w takim razie, e, gdzie jest twoja karta? Wydaje mi się, że jest jedną obróconą. Tutaj.
Jak?
Nie możemy rozmawiać.
A tak na poważnie to jak to było?
No, magia nie wierzycie?
Wyłącz kurwa się
Potem ci powiem, pa.
Siema.
Ale ja wierzę!
Nie mogę gadać, pa.
O to chodzi, że ja wierzę, naprawdę.
Potem ci powiem. Potem ci powiem.
Nie no, oszukałem was po prostu.
Jak?
No, oszukałem was, no. Dziewczyny, no.
Dobra.
Oszukał nas.
Proszę.
Nie, powiedziałem, że to jest magia, ale to nie zgadza się z moimi poglądami religijnymi, no ale mniejsza. E, bo to jest tak, że na przykład e, mamy szóstkę e, tref, nie?
Z poglądami religijnymi.
I szóstka tref e, jest zwykłą kartą, ale gdy e, dodasz trochę magii, że pomachasz ręką, nie? Podmuchasz, to ona zmienia się w dwójkę.
Wow.
Dobra, dzięki wam wielkie. E, jak coś, to szukajcie gdzieś tam w internecie, może coś znajdziecie. Dobra, dzięki wam wielkie.
Link wysłać. Spoko.
E,
Hej.
I jeszcze dla was e, cukierek, znaczy...
Ale wow.
E, no, sportowcy, ale nie chcecie?
Przed treningiem totalnie wskazane. Nie, dziękujemy.
Miejcie na później.
Nie,
Dziękujemy bardzo.
No dobra, trudno.
dziękujemy bardzo.
Trzymajcie się, cześć.
I tak oto wyglądało nasze, znaczy jego oszukiwanie na ulicy. I zostaw łapeczkę w górę, jeżeli filmik Ci się spodobał. I zasubskrybuj kanał, jeżeli tego nie zrobiłeś. Trzymaj się.
Do zobaczenia jeszcze raz. Cześć.
Siemanko.